Hej, cześć, siemanko ziomeczki. Jest niedziela, godzina 9:00 i nowy odcinek. Dziś przedstawię wam 10 dziwnych i przerażających zdjęć z Google Maps. Nie zapomnijcie wbić na fanpage, który macie podany w opisie oraz przypiętym komentarzu. Jeżeli odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie o zostawieniu po sobie łapki w górę oraz po prawej u góry macie ankietę. Zapraszam do oglądania. Podczas wirtualnego spaceru po Detroit możemy zobaczyć zdjęcie tego mężczyzny stojącego na ganku z karabinem maszynowym. Może nie byłoby to aż tak bardzo dziwne, ale kilka miesięcy wcześniej, zanim Google wykonał tę grafikę, w domu, w którym stoi ten mężczyzna, znaleziono zwłoki 17-miesięcznego dziecka. Na jednej z leśnych dróg sfotografowano mężczyznę w masce gazowej, który czaił się w krzakach. W jakim celu? Nie wiadomo. Na zdjęciu widzimy podobno ofiarę morderstwa. Ranna osoba próbowała uciec albo została zaciągnięta na pomost i tam zmarła. Porzucone dziecko przed ekskluzywnym sklepem odzieżowym. Czy może po prostu matka o nim zapomniała? Nie wiadomo. Zdjęcie pochodzi z Chile. Wygląda na to, że ktoś wyrzucił zwłoki do śmietnika. Miejmy nadzieję, że to są tylko manekiny. Nagi facet wychodzący z bagażniku samochodu. Ofiara porwania, żartu, a może po prostu ciężkie przebudzenie po imprezie. Na jednej z wiejskich dróżek sfotografowano mężczyznę w więziennym uniformie. Czyżby uwieczniono ucieczkę z więzienia? Kobieta rodząca na chodniku na amerykańskiej ulicy. A czy ty aby na pewno urodziłeś się w szpitalu? I znów zdjęcie ze Stanów. Uwieczniono, jak po jednym z miasteczek przechadza się tygrys. A czy ty chciałbyś go spotkać na swojej drodze? Płonący van i patrzący na niego facet bez koszulki. Czyżby właśnie paliła się jego własność? To już na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Nie zapomnijcie wbić na fanpage oraz ocenić tego odcinka oraz zagłosować w ankiecie po prawej u góry. To na tyle, na razie i cześć.